Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym filmie. Mamy Sylwester, więc bardzo mały odstęp czasu od poprzedniego filmu, aż jestem w szoku. Ale przyjechałam do Lidla i mam też ze sobą Karola. Przywitaj się.
Hejka.
<laughs> Mam też ze sobą Karolę, więc trochę ją wykorzystam i nagramy dla Was taki przegląd produktów, który fajnie sprawdzi się podczas sylwestrowej imprezy na diecie low fodmap, ale myślę, że nie tylko, bo zrobimy przegląd, ja zrobię przegląd produktów, które możecie sobie wykorzystać w formie właśnie takich typowych imprezowych przekąsek na diecie low fodmap, przeciwgrzybiczej, bez histaminy, bez laktozy. Jakby ograniczeń może być dużo i wiem, że z tym macie zawsze największy problem. Więc jak oglądacie ten film w terminie, to pewnie jeszcze zdążycie z zakupami na imprezę, a jeśli nie, to na spokojnie będziecie mogli sobie skorzystać przy okazji innych imprez, świąt czy jakichkolwiek uroczystości. A wiem, że o to jest zawsze dużo pytań. Nie jestem absolutnie przygotowana i nie mam żadnej bazy produktów, które chcę Wam pokazać, więc będę na bieżąco szukała i patrzyła, z czego można by tutaj skorzystać. Przejdziemy w ogóle między regałami, bo nie mam żadnych konkretnych produktów, ale chcę Wam pokazać, co ewentualnie możecie sobie kupić. Musisz jechać ze mną. Może zostawimy ten wózek, co? Nikt nam raczej nie ukradnie jedzenia. Co możecie sobie kupić z takich przekąsek sylwestrowo-imprezowych na diecie low fodmap, ale też na jakichś innych dietach eliminacyjnych czy leczniczych. Ja już widzę jedną rzecz z kategorii takich bardziej zdrowych. Fantastyczną opcją są orzechy. Nie wiem jak wy, ale ja stawiam zawsze na stół na imprezie różnego rodzaju orzechy. Jedyne, co musicie zwrócić uwagę na to, że nie wszystkie orzechy będą low fodmap, nie wszystkie orzechy będą się nadawały na jakieś diety. Takie pewniaki, z których możecie skorzystać, to są orzechy włoskie, orzechy brazylijskie, które są dozwolone bez ograniczeń i oczywiście orzechy ziemne. Jeśli chcecie coś bardziej imprezowego i przekąskowego, mniej zdrowego, to na przykład orzechy ziemne, smażone i solone, te są akurat niesolone, więc raz na jakiś czas spoko. Natomiast musicie uważać na takie orzechy jak na przykład orzechy nerkowca, które bardzo lubię, ale są niedozwolone na eliminacji low fodmap, albo pistacje, które są dozwolone, ale w ograniczonej ilości. Nigdy nie pamiętam, chyba 15 gramów, 20 gramów, coś takiego.
No, 15, to około 15, no plus minus.
Tak, więc to jest pierwsza rzecz, z której możecie skorzystać. Idziemy dalej.
Niestety wszystkie rzeczy w stylu owoce suszone, jakieś miksy odpadają, ale możecie też skorzystać z pestek nasion. Też fajna opcja do poskubania z takich zdrowszych rzeczy. Ale pewnie tak jak wszyscy czekacie na jakieś przekąski typowo imprezowe, jak chociażby chipsy, więc zaraz coś poszukamy. A możecie dać znać w międzyczasie w komentarzach, jakie produkty, przekąski i posiłki wy robicie na imprezy, na Sylwestra, na święta i czy jesteście ten team, który robi posiłki, dania i desery, czy jednak stawiacie na jakieś niewielkie przekąski. Druga rzecz, która rzuciła mi się w oczy, to są kabanosy. I to jest znowu taka przekąska, która jest w sumie chyba na każdej imprezie. Nie wiem, u mnie na każdej, nie?
Na każdej. No naszej na każdej.
U nas na każdej, nawet w Zawoi na 30 naszej kabanosy rozeszły się jako pierwsze.
Zawsze.
Jedyna rzecz, zwracajcie bardzo dużą uwagę na składy, dlatego że nie wszystkie kabanosy będą w porządku. Tutaj akurat mamy skład low fodmap, więc takie kabanosy są jak najbardziej ok. Tutaj jakieś kolejne kabanosy z szynki wieprzowej, które też są ok i też są jak najbardziej low fodmap, więc czytajcie dokładnie składy produktów, ale w większości kabanosy takie standardowe, nie z chili, nie z serem, nie z jakimiś dodatkami będą jak najbardziej ok. Swoją drogą bardzo Wam polecam My Academy i tam macie zakładkę polecanych produktów spożywczych i tam możecie sobie też wyfiltrować produkty i przekąski dostosowane na jakąś dietę leczniczą i nie musicie się zastanawiać, czy skład jest ok, czy nie jest ok, tylko po prostu macie gotowca. Natomiast kabanosy w zdecydowanej większości są jak najbardziej w porządku i też bardzo fajnym produktem, na przykład do pokrojenia na sół, jest takie salami, które też powinno być jak najbardziej ok. Tutaj zazwyczaj nie ma nic takiego, co wzbudzałoby kontrowersje. No tutaj jest akurat mleko. Mleko takie standardowe, więc to odpada, ale są na pewno różnego rodzaju włoskie kiełbasy, salami, które są low fodmap i śmiało możecie sobie z nich korzystać, a my idziemy dalej. Kolejna rzecz i kolejny produkt, który jest też bardzo fajną przekąską na low fodmap, to są oliwki. Znowu musicie czytać składy produktów, dlatego że takie zwykłe, standardowe oliwki, które możecie sobie kupić w słoiku, są jak najbardziej ok. Zielone, jakie są jeszcze?
Czarne.
Czarne, wszystkie rodzaje są w porządku. Natomiast to są jakieś oliwki w zalewie i tutaj już nie bierzemy na pewniaka z półki, że one na pewno są ok, tylko czytamy skład. Tutaj akurat mamy oliwki, olej słonecznikowy, mięsa i kwas askorbinowy, więc są super. Na spokojnie możecie sobie z nich korzystać. To, co mogłoby się trafić takiego które je nam wyklucza, to jest czosnek i cebula, bo one się czasem zdarzają w takich zalewach, więc musicie zwracać uwagę. Tutaj mam kolejny rodzaj oliwek, które mają praktycznie taki sam skład, więc też są jak najbardziej ok. Fantastyczny produkt na przekąskę, na imprezę, do położenia na stół jak najbardziej. I to samo, słuchajcie, dotyczy jakichś takich przetworów w stylu ogórki. Ogórki konserwowe, które są w Lidlu, zaraz Wam je pokażę, też fantastycznie nadają się na imprezę i na stół. Karola mi coś tu pokazuje. Co mi pokazuje?
Pokazuję Ci szynki, bo czasami się też kładzie je.
A.
<laughs>
<laughs> Daję mikrofon, żeby było wszystko słychać.
Tak.
Tak, szynki i wędliny też bardzo często są na imprezach i w zdecydowanej większości one są low fodmap. To, na co musicie zwracać uwagę, to jest oczywiście dodatek czosnku i cebuli, bo z tym bywa różnie, ale taka wędlina jest jak najbardziej ok. Mamy tylko tutaj mięso i przyprawy. Jedyna moja uwaga, jeśli macie nietolerancję histaminy, uwaga na produkty wędzone. One, na przykład ta szynka, którą wzięłam przed chwilą, ona ma fantastyczny skład, ale jest wędzona, więc odpada. Oczywiście jak zjecie kawałek, nie wiem, zjecie dwa plasterki, to nic się nie stanie, już też nie popadajmy w paranoję, ale musicie na takie rzeczy uważać. Natomiast w zdecydowanej większości praktycznie wszystkie wędliny, czy to drobiowe, czy wieprzowe, są jak najbardziej ok. A tutaj, słuchajcie, znalazłam wędlinę, która nie jest low fodmap dla przykładu. I mimo że ona ma fantastyczny skład, to ma też w składzie sok z pora.
Tak,
Spotkałaś się kiedyś z sokiem z pora?
Ja tylko chcę dodać, że ta szynka kiedyś była low fodmap, bo tego nie było. Na 100% nie było tego pora, teraz nie wiem, dlaczego on jest. Natomiast no, jeśli jest, no to się faktycznie nie nadaje, więc uważajcie.
Tak, i w ogóle składy się zmieniają, więc trzeba sprawdzać coś, co kiedyś było low fodmap, czy miało jakiś skład, niekoniecznie będzie później low fodmap, więc na to musicie uważać. Kolejna rzecz, jak jesteśmy tutaj przy lodówkach, to są śledzie. I śledzie to jest kolejny produkt, który fajnie się nadaje, ale śledzie takie do zrobienia. Śledzie do zrobienia, bo jak zwrócicie uwagę, to praktycznie wszystkie śledzie gotowe albo mają cebulę, albo mają śmietanę. Natomiast jak kupicie sobie takie zwykłe śledzie w oleju, czy w wodzie, czy w jakiejkolwiek zalewie bez żadnych dodatków, to możecie z nich zrobić śledzie w wersji low fodmap z jakimiś dodatkami. Więc to też jest fantastyczna opcja, z której możecie skorzystać, już taka mniej przekąskowa i mniej imprezowa, a bardziej posiłkowa, ale zawsze jest to jakaś opcja do wyboru.
A ja, słuchajcie, zabieram Was jeszcze jedno miejsce. Już widzę ten produkt, który chcę pokazać. To są prażynki, czyli już produkt taki zdecydowanie bardziej przetworzony, ale no nie ukrywajmy, raz na jakiś czas na spokojnie można zjeść, a przez wiele osób ta dieta low fodmap jest traktowana jako taka dieta mocno wykluczeniowa, przez którą nic nie możecie jeść i my się z tym bardzo często spotykamy, a to jest nieprawda. Po prostu trzeba wybrać produkt, który się nadaje i te prażynki się jak najbardziej nadają, więc jeśli będziecie mieli ochotę na coś bardziej przetworzonego, coś bardziej chipsowego, jakąś przekąskę, która jest low fodmap, to to jest jak najbardziej ok, dozwolone praktycznie bez żadnych ograniczeń. Uważamy na smakowe rzeczy, bo są też te prażynki o smaku bekonu, ale one już mają na przykład cebulę w proszku i zdecydowanie gorszy skład niż te prażynki solone, więc tamte bardzo polecam. Słuchajcie, ostatnia chyba rzecz, jaką chciałam Wam pokazać, to są chipsy, bo z nimi zawsze jest dość duży problem, a chipsy solone i te naturalne, nie wszystkie, zaraz zobaczycie, są zazwyczaj low fodmap. Skład jakoś wiadomo nie powala i generalnie nie polecamy tego typu produktu zbyt często, ale na przykład te lejsy solone są low fodmap i de facto możecie je jeść bez ograniczeń, a dla porównania same się zdziwiłyśmy z Karoliną, jak zobaczyłyśmy ten skład. Tutaj są Pringlesy naturalne, które w teorii powinny być w porządku, a na jednym z pierwszych miejsc w składzie jest mąka pszenna, także od razu odpadają, natomiast większość chipsów smakowych odpada, chociażby ze względu na dodatek przypraw pod postacią czosnku i cebuli. Niestety są dyskwalifikowane. Dobra, przejdziemy jeszcze kawałek, zobaczymy, czy <laughs> weszłyśmy między jakieś dziwne rzeczy. Weszłyśmy, ale popcorn. Popcorn taki zwykły do 40 gramów, okej, tak jak wafle kukurydziane właściwie, tutaj nic nie ma. Jest prażona kukurydza, olej rzepakowy, sól. Ja bym powiedziała, że do 40 gramów, tak jak wafle kukurydziane, jak najbardziej okej.
No, 40 gram popcornu to już się robi trochę, nie?
To jest całkiem niezła porcja, bo on jest leciutki, więc taki popcorn też na spokojnie możecie przekąsić, tylko zwracajcie uwagę, żeby to faktycznie było 40 gramów, a nie 140, bo przedobrzycie. I też jak jecie popcorn, to nie jedzcie już tego dnia wafli kukurydzianych, bo też przedobrzycie z ilością, a tutaj jest ograniczenie na jeden dzień. Będę chciała Wam regularnie pokazywać, że dieta low fodmap to naprawdę nie jest koniec świata. Zresztą ja zaraz będę na tej diecie i zobaczycie, że da się jeść normalnie, wychodzić na miasto, podróżować i jest jak najbardziej ok.
Tylko po prostu trzeba wiedzieć, co wybierać, na co zwracać uwagę i jak czytać składy produktów. Więc mam nadzieję, że ten krótki film będzie dla Was bardzo fajną podpowiedzią co do tego, co można kupić, na co zwracać uwagę. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej i szczęśliwego nowego roku. Wróciłam już do domu i wiem, że w teorii zakończyłam, ale słuchajcie, pomyślałam sobie, że jeszcze odpowiem na kilka pytań, które pojawiły się właśnie w kontekście imprezy, diety i produktów. Wrzuciłam okienko na pytania na moim Instagramie i pierwsze pytanie, jakie się pojawiło, było o alkohol. Alkohol a propos etapu reintrodukcji, natomiast ja Wam powiem zarówno w kontekście eliminacji, jak i reintrodukcji. Jeśli jesteście na etapie eliminacji FODMAP, najlepiej odpuścić. Każde ilości, każdy rodzaj. Ja już w ogóle pomijam fakt wpływu alkoholu na jelita generalnie, ale jeśli jesteście na etapie eliminacji, absolutnie nie wprowadzałabym nawet niewielkich ilości. Uwaga na alkohol bezalkoholowy, na napoje bezalkoholowe, bo nie wszystkie napoje bezalkoholowe są low fodmap. U mnie na Instagramie znajdziecie taki produkt, takie a la drinki, które są low fodmap, są bezalkoholowe i które moglibyście wypić, więc zostawiam Wam tutaj nagranie właśnie z tym drinkiem, jeśli go znajdziecie w Lidlu, śmiało możecie pić. Jeśli chodzi o etap reintrodukcji, niezależnie od tego, czy jest to początek, czy koniec, raczej nie ryzykowałabym z dużymi ilościami. I jeśli już faktycznie chcecie troszeczkę się napić i macie ku temu okazję, to raczej szłabym w kierunku albo prosecco, albo białego wina, bo one będą najlepiej tolerowane i najmniej fermentujące i w ilości nie większej niż 150 ml. Więc to jest naprawdę mała lampka prosecco czy białego wina, na przykład właśnie na toast z okazji północy, ale nie kombinowałabym po prostu z większą ilością, bo może się to obrócić przeciwko Wam. Natomiast generalnie na temat alkoholu nagram Wam oddzielny film, bo niestety ma on bardzo zły wpływ na jelita zarówno u osób zdrowych, jak i u osób z już zdiagnozowanymi zaburzeniami przewodu pokarmowego. Drugie pytanie było o polecane przekąski, posiłki na diecie low fodmap z wykluczeniem histaminy, fruktozy i sorbitolu. Niestety nie znam na pamięć ani składów produktów, ani gotowych posiłków, dlatego posłużę się tutaj, słuchajcie, platformą My Academy i razem z Wami wyszukam produkty, posiłki, właściwie posiłki i przekąski, które byłyby odpowiednie na diecie low fodmap z wykluczeniem histaminy, fruktozy i sorbitolu. Więc weszłam już w zakładkę przepisy na My Academy. Wyszukujemy dietę low fodmap z dodatkowym wykluczeniem histaminy, fruktozy i sorbitolu. I tutaj możecie znaleźć sobie przepisy proponowane, które uwzględniają właśnie ten rodzaj diety i dodatkowe wykluczenia. Więc to jest naprawdę bardzo fajna opcja do tego, żeby znaleźć sobie przepis dostosowany do Waszych potrzeb i możliwości. Trzecie pytanie, jakie się pojawiło, było pytanie o kaszankę. Czy kaszanka jest dozwolona na diecie low fodmap, uwzględniając dodatkowe nietolerancje? Te nietolerancje mają tutaj najmniejsze znaczenie, dlatego że niestety sama kaszanka nie jest low fodmap i niezależnie jaką kupicie, ja osobiście jeszcze nie spotkałam się z kaszanką, która byłaby dozwolona na tej diecie. Po pierwsze, bardzo często wykorzystywana jest kasza jęczmienna, która nie jest low fodmap. Po drugie, jeśli jest kasza gryczana, to często jest to kasza gryczana niepalona, która też nie jest low fodmap, a dodatkowo niestety w składzie praktycznie zawsze jest dodatek cebuli czy czosnku, co znowu dyskwalifikuje ją na diecie low fodmap, więc kaszanka niestety odpada. Kolejne pytanie o chipsy. Pokazywałam Wam tutaj na nagraniu akurat konkretne chipsy konkretnej marki, które są low fodmap. Są również inne chipsy, które są low fodmap. Natomiast z moich obserwacji wynika, że najczęściej są to albo chipsy naturalne, albo po prostu solone i nic więcej. Niestety wszystkie chipsy smakowe, paprykowe, zielona cebulka, serowe i tak dalej, i tak dalej, one nie są low fodmap. I to już, słuchajcie, nie chodzi o sam chips, tylko chodzi o te dodatki i przyprawy, które są w składzie, bo najczęściej jest tam dodatek czosnku, cebuli czy jakichś przypraw, które nie są dozwolone. Więc koniecznie czytajcie składy produktów. Zdecydowanie kierowałabym się w stronę chipsów solonych i naturalnych, ale i tak trzeba to skontrolować. I słuchajcie, ostatnie pytanie. To pytanie o polecane desery low fodmap, które sprawdzą się podczas Sylwestra. Tutaj znowu skorzystam z platformy My Academy i wspólnymi siłami poszukamy czegoś, co będzie low fodmap. Wejdę do zakładki przepisy i naszym głównym założeniem jest po prostu to, żeby były to desery dostosowane na dietę low fodmap. Więc szukamy diety low fodmap, w rodzaju posiłku szukamy desery i przekąski i tutaj na pewno znajdzie się coś, co będzie odpowiednie na diecie low fodmap i co sprawdzi się na Sylwestra czy na inną imprezę.
Znajdziecie tutaj naprawdę mnóstwo przepisów i mnóstwo różnorodnych deserów. Ja na przykład na Sylwestra bardzo polecam ciasto Pani Walewska, jest to jedno z moich ulubionych ciast. Możecie je zrobić oczywiście w wersji low fodmap. Niestety jest trochę pracochłonne, ale jest naprawdę przepyszne i na pewno zrobi wrażenie na wszystkich gościach, więc bardzo Wam polecam, ale jeśli wolicie coś innego, to znajdziecie też na pewno mnóstwo innych deserów właśnie na platformie. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz. Trochę nie planowałam tej dogrywki z pytaniami, ale pojawiło się naprawdę sporo wiadomości, sporo pytań odnośnie produktów czy przepisów, więc postanowiłam jeszcze dograć. Więc jeszcze raz życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej. Jeśli nie skorzystacie z tych porad podczas Sylwestra, to na pewno skorzystacie przy okazji innych imprez i uroczystości. Życzę Wam udanej zabawy sylwestrowej i szczęśliwego nowego roku. No i oczywiście dużo, dużo zdrowia. A my słyszymy się w kolejnym filmie i w kolejnym vlogu już w najbliższą niedzielę. Do usłyszenia!